Siemanko widzowie, z tej strony Gabryś gra. Witam was na moim kanale, a dzisiaj będzie historyjka, jak jedziemy do innej lokacji i będziemy tam spać w namiotach. I poznacie dwie nowe osóbki w tym e, chyba odcinku, chyba w tym albo w następnym. E, dwie nowe osóbki. No ale nie przedłużając, zaczynajmy. A, i jeszcze tutaj dałem łóżeczko dla dziewczyn i przedstawiłem i dodałem lodówkę i przestawiłem tą szafkę. No i to tyle. E, no i zacznijmy historyjkę. Dobra, słuchajcie, wszystko wy macie, bo e, już będziemy jechać. Dziewczyny, macie wszystko wy? Tak. Dobra, poczekaj, tylko ja się przebiorę. Coś się przebierzesz? No dobra, ubiorę się w to. Ach, dobra, ubieraj się. Dziewczyny, wy nie będzie wam zimno? Nie, mamo. No a ja w tym pojadę, bo tam nie mam klimy. Okej. <clears throat> Dobra. Y, uwaga, jedziemy. Dobra, na początku będziemy... Na początku przez pustynię, później do lasu wjeżdżamy, później do łodzi i za, do, za łodzią do lasu i wtedy będziemy y, na miejscu. Na jakiej łodzi? No właśnie, to my będziemy spać w, za miastem, za łódką, czyli jakieś dwa metry. Dziewczyny, nie! Dziewczyny, nie! <laughs> Nie będziemy w, obok łódki spać. Yy, przecież my będziemy za łodzią, za takim miastem, za Warszawą. Przecież nasz kotek i Pimpek ten... Ale tam jest Pimpek. No tak. Pimpek, Pimpek, Pimpek. Bibi. No ale przecież jest Kukuś z Łodzi. I nasz kot też z Łodzi. Przestań, kotełu jeden. Wiem, że ty masz siedem lat w tym roku, ale uspokój się, rzecz. Ale dziewczyny, my nie będziemy w łódce. No ale bla bla bla. No. A wiecie, że Kukuś ciągle tylko śpi? O, a z czego ty tak się śmiejesz, Ania? Adam, weź! Dziewczyny, wjeżdżamy jak coś do lasu. Nie będzie internetu. A nie! To jest nie fair, że wy będziecie mieli internet, a my nie. No właśnie, to będzie nie fair, że wy macie sobie internet, a my nie mamy. Dziewczyny. Dziewczyny, właśnie. Tu nie ma się czym tak przejmować. Jak to nie ma, przepraszam bardzo. Wy myślicie, że my takie głupie jesteśmy? Nie, nie, nie ma.
Dziewczyny, dobra, wjeżdżamy do łodzi, wjeżdżamy do łodzi, dzieci. Gdzie łódka? No właśnie, gdzie łódka, gdzie łódka? Co ty wzięłaś? No wzięłam kubek do łódki. No, a w sumie się przyda. Dziewczyny się on nie, nie przyda. I w ogóle czemu wyjęliście mi stamtąd kwiatka? Harmider, jaki mi wy tu robicie, jest niezliczony. Normalnie. Gdzie to wszystko jest? Okej. Nie wierzę w was, dziewczyny. To tak powinno stać, a nie. Czekajcie. A to postawimy... A, Boże, jedyny. Yy, czekajcie, dziewczyny, przesuniemy krzesło. Dobra, spakowałam już. Dobra, wjeżdżamy znowu. Ale gdzie? Na pustynię za Łódź. Nie. Ale jest już internet? Jest. No i pięć minut się spóźniliśmy. No właśnie. Hmm. No i co ty robisz? Czemu się tam zamykasz, no? No właśnie, ten doktor nie chce być dobry. No właśnie, ten doktor Piotrek, ty. No właśnie. No dziewczyny jakiegoś znowu doktora e, oglądają. No bo to dzieci są. Y, a, jeszcze musimy chwilę podjechać. Y, huh. Jesteśmy, dziewczyny. Jesteśmy! W końcu! W końcu to włączajcie tam telewizor. Dobra, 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 no. Idziemy na dół. Tak, idziemy. No dobra, jesteśmy, dziewczyny, na dole. O, patrzcie, jak dużo tutaj jest tych y, namiotów, aż, aż trzy namioty. A my wynajęliśmy ile? Ty wynajęłeś dwa. Aha. To pewnie jakieś dzieci tu są, ale ich na razie tutaj nie ma nikogo. Nie ma? No nie ma, dziewczyny. Y no dobra, mamo. Y no dobra, no. To po... Mamo, mamo, mam. Why? Go to this. Okay, Katie. O, dzień dobry. O, dzień dobry. Pani mówi z akcentem. Czy pani jest z Ameryki? Tak, I'm American.
Hello! Mów po polsku, Katie. Okay, mom. Hello, what's your name? Znaczy, jak macie na imię? Ja jestem Pola, a ja Hania. A ja Katie, a ile macie lat? Ja sześć. Ja też sześć. O, ja też sześć. A gdzie mieszkacie? My mieszkamy e, w Olsztynie. My, no, my mieszkamy w Olsztynie. O, ja też mieszkam w Olsztynie. To może się będziemy spotykać, tylko nasze mamy dadzą do siebie numery. No może. Ola, chodź. Idę, mamo. Chodź. O, hej. Dzień dobry. Dzień dobry. Pani też z Ameryki? Nie, ja z Polski, z Poznania jestem. Aha, z Poznania pani przyjechała, tak? Nie, my mieszkamy w Olsztynie. O, tak samo jak my. No właśnie. Ja, ja też mieszkam w Olsztynie, to może nasze dzieci się poznają wszystkie i będziemy mogły do siebie dać numery. Możliwe, no. Dobra, a jak masz, masz na imię? No właśnie. Mama nie co ma imię. Ja mam na imię Ola. A ty? Katie. A ty? Hania. A ty? Pola. A jak wasze mamy mają na imię? No właśnie. A na początku Wasia. A, to my mamy tatę i mamę. Tata nazywa się Adam, a mama Ania. O, ładnie. Moja mama nazywa się Julia. Julia, Julia yy, na polski, ale ja mówię Julia. A twoja mama jak się nazywa? Moja mama to Paulina. A, czyli ty nie jesteś z Ameryki? No. No nie jestem ja, ja nie jestem, tylko Katie chyba jest. Yes, I'm uh, from uh, America. Okej. Okay. A byliś, a który wy macie namiot? Ja z mamą śpię tam w kamperze. Ja mam z mamą ten. O, a my mamy te dwa następne. O, fajnie. My śpimy w kamperze. Bo moja mama nie lubi dzicy. A do jakiego przedszkola wychodzicie? Do, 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 ale my do szkoły chodzimy. A, ja też mam sześć lat i chodzę do szkoły pier- no, do pierwszej klasy. No ja też. W Olsztynie? No.
To, a do jakiej klasy tej mu idziecie? W jakiej jesteście szkole? No czwórce, no czwórce. Też? No my też jesteśmy w czwórce. A w jakiej jesteście klasie? My, ja jestem pierwsza C. Ja jestem pierwsza B. Znaczy ja pierwsza A. A my pierwsza B. A my pierwsza B. A my mamy takiego Filipa w klasie i on tak dokucza dla dzieci, ale my możemy go bić. Co? Możecie go bić? No nie zadawaj więcej pytań, chodź się będziemy patrzeć. Dziewczynki, nie oddalajcie się za daleko. Dobrze? Dobra. Yy, a wy pierwszą noc spędzacie w kamperze czy yy, w namiotach? Bo ja w namiocie. A my jeszcze w kamperze jeden dzień, bo jutro idziemy się pakować i w ogóle. Dziewczyny, chodźcie już, zachód słońca. O nie, no dobra, mamo. Idziemy. Chodź, Adam. Okej. Chodź, idziemy yy, na dół. O, Katie. Co, mamo? Chodź, idziemy do kampera. Okej, mamo. Chodź, Ola, my mamy już tutaj. To będzie ich ten, a my mamy tutaj. W ciuchach będziemy spać? No dobrze, dzisiaj ci pozwolę. I dla siebie też, tylko daj, damy, zdejmę ci opaskę i w ogóle. Dziew- Ej, Ola, nie zamykaj się. <clears throat> Widzowie, to jest koniec tej historyjki. Mam nadzieję, że wam się podobała historyjka z wyjazdu na kemping, część druga. E, I poznaliście nowe dwie osóbki, czyli Katie i Ole. To będą nowe koleżanki Poli i Hani. No ale nie przedłużając, ja się z wami żegnam.